Czy już nagrywamy, czy nie? Bo nie słyszę pana. Nagrywamy? Okej, nagrywamy. Dzień dobry, Andrzej Mochoń.
Dziś witamy Państwa w nietypowej roli. Czy jesteście gotowi na kolejne T K Newsy?
Mieliśmy targi marek własnych. Szczególnie chciałbym tutaj wymienić pana Jakuba Nogaja, który miał decydujący udział w, w tych targach. Zrobiliśmy super targi, ale państwo lepiej to wiecie ode mnie.
W listopadzie gościliśmy także pasjonatów wędkarstwa i survivalu. Festiwal zorganizowany przez Bartosza Nowakowskiego przyciągnął tysiące zwiedzających. Na stoiskach ponad stu wystawców można było kupić wszystko, co potrzebne do wędkowania, ale także do spędzania czasu na łonie natury. Na naszych gości czekali także prelegenci i eksperci, którzy ze sceny głównej dzielili się swoją wiedzą i wędkarskimi doświadczeniami. Festiwalowi towarzyszyła także akcja krwiodawstwa Motoserce, podczas której udało się zebrać trzydzieści jednostek krwi. Dziękujemy wszystkim współpracującym przy festiwalu za wkład.
Najważniejsze dla targów jest to, że zawsze w listopadzie są jakieś zwierzęta. Mamy międzynarodową wystawę psów rasowych e, i świętokrzyską wystawę królików rasowych oraz krajową wystawę gołębi rasowych i drobiu ozdobnego. W tym roku e, w targach Kielce zobaczyliśmy pięć tysięcy sześćset psów i psic, dziewięćset siedem królików i króliczki i pięć tysięcy sześćset dwadzieścia trzy gołębi i gołębic. Bardzo serdecznie dziękuję panu Bartkowi Terleckiemu za zaangażowanie w te projekty. Z tego, o czym teraz chciałem Państwu powiedzieć, jestem naprawdę dumny, że znaleźliśmy się wśród pięciuset najsilniejszych polskich marek uplasowanych generalnie w mediach, ale w jakim sąsiedztwie. Naprawdę, firmy no, ze światowej czołówki jak H and M, Philips czy Mastercard. E, takie badania się przeprowadza co roku. Ubiegłego roku awansowaliśmy o jakieś dobre sto pozycji. To świadczy, że nasz i marketing, i P R pracują super, czego Państwo w innych działach możecie nie zauważać, a co mam wrażenie czasami naprawdę jest niedoceniane. Doceniajmy zatem nasz marketing i P R, bo mamy je super. Mam nadzieję, że w przyszłych latach będziemy jeszcze bardziej obecni we wszystkich mediach, bo tego bardzo potrzebujemy.
Spadali, wisieli, byli upięci i uśmiechnięci. Szkolenie z bezpieczeństwa prac na wysokościach przeprowadził u nas ostatnio guru B H P Artur Lipowicz. W szkoleniu wzięli udział pracownicy techniczni oraz magazynierzy, podwyższając swoje umiejętności, ale przede wszystkim bezpieczeństwo.
Tradycją naszej firmy jest nagradzanie najlepszych pracowników. Nie wiem, czy Państwo to lubicie.
Dla nas jest to takie spore wyzwanie, bo zawsze musimy nagrodzić tylko kilkanaście osób, a, a wartych nagrodzenia jest zdecydowanie więcej. W tym roku wyróżniliśmy czternaście osób w siedmiu kategoriach.
W kategorii rozwój zawodowy nagrodzeni zostali Łukasz Biało, Beata Górczak, Monika Jedynak. W kategorii kreatywność Marcin Lisowski. W kategorii profesjonalizm Milena Dewerenda. W kategorii zaangażowanie Grzegorz Bąk, Marco Fontana, Ryszard Osuch. Debiut roku to Agata Dubik, Regina Redlińska. Wybraliśmy także najbardziej życzliwych pracowników. Magdalena Sitarska i Jacek Hochel otrzymali najwięcej Waszych głosów.
Pracownikami roku w tym roku zostali pani Marzena Ślusarz i pan Marcin Musiał. Naprawdę super ludzie i bardzo szczerze im gratuluję. Rzecz jest o bardziej poważnej sprawie, jaką jest nagroda Per Artem ad Deum. Cieszę się, że udało nam się kontynuować tą nagrodę i w tym roku przyznaliśmy nagrody za dwa tysiące dwudziesty trzeci. Trzymał je autor chyba trzystu książek, Anselm Grün. No i niedawno, dwa tygodnie temu, Kiko Arguello, jeden z twórców no, drogi neokatechumenalnej. To jest również dla nas, uważam, wyróżnienie, że Anselm Grün i Kiko Arguello przyjęli tą nagrodę.
Medal Per Artem ad Deum wręczany jest od dwa tysiące piątego roku w czasie Międzynarodowej Wystawy Budownictwa, Wyposażenia Kościołów i Sztuki Sakralnej i Dewocjonaliów Sacro Expo w Targach Kielce. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku medal przyznawany jest przez Dykasterię do Spraw Kultury i Edukacji, która zastąpiła Papieską Radę do Spraw Kultury.
To wszystko w tym odcinku T K Newsów. Mam nadzieję, że było ciekawie. Żegnając się jeszcze raz, życzymy wszystkiego lepszego na święta.
Niech święta Bożego Narodzenia będą dla Was czasem spokoju i odpoczynku spędzonego w rodzinnym gronie.
Zbierajcie zatem siły, bo przed nami nowy, trudny rok. Eee, mam nadzieję, że do zobaczenia jak najszybciej na wizji tym razem.